Wit.
Ci przy...
Dopadło mi.
Ta.
Niestety początkowo...
Nie. To nie może być...
Morris, wiem, że między... Ale ja... Naprawdę proszę cię, nie...
Antidotum.
Musisz więc zde- Ja zaakceptuję każdą twoją decyzję, jaka by ona nie była. Jestem ci wdzięczny za twoją długoletnią przyjaźń. I cieszę się, że mogłem być z tobą w chwilach smutku i radości. Choć nie powiem, jeśli wybierzesz Olza, to będzie mi brakować naszych ws-
Postanowiłem, jesteś mi jak brat.
Dziękuję ci, Morris.
Wypij to le...
Bleh. Ale od razu czuję... Pójdę już na statek. Wy chyba...
Ty sukinsynu! Byłeś mi jedyną bliską osobą. Bardzo się na tobie zawiodłam.
Przepraszam cię.
Dość! Jeśli jeszcze cokolwiek dla ciebie znaczę, to...
Obiecuję.
Zabij mnie.
Co?
To, co słyszałeś. Całe życie poświęciłam pomaga. Zrób, co konieczne i zabij mnie. Zanim zamieni...
Ja...
Obiecałem.
Dobrze.
Dziękuję. Mimo wszystko.
Będzie mi cię brak.
Zrób to wreszcie.
Ci przy... Ta.
Ale pro...
An...
Ja jest choć...
Jest.
Gdzie... A pój...
Ty sukinsyn! Byłeś mi jedyny...
Prze...
Jeśli...
O...
To...
I... Ja...
Ty draniu! Najpierw jesteś naprawdę marnym.
Przepraszam.
W takim razie zrobię to samo.
Hej.
Acho, naz...
Zostaw!
Nie taki mo... H, C, P, A, D, T, A.
Nie bez powodu.
Brzmi paskudnie. Dobrze, w takim razie popłyniemy razem. Dokąd chcecie płynąć?
Zabierz.
Tam też się wybiera. Żagle.
Dobra, no to co, gierka skończona. Myślałem, że będzie to, ale, ale mówi się trudno. Witam.